Cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku, dokładnie to w siódmym. Chyba w siódmym? W siódmym albo ósmym. Ale co? Dzisiaj przechodzimy do następnego odcinka. Jeżeli ten odcinek wam się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz fajny miły dla mnie komentarz napisać. A my co? Tak jak mówiłem w tamtym odcineczku ze wczoraj, lecimy orać, siadamy, odpalamy i lecimy. Dobra. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. O. Teraz może będziecie mnie lepiej słyszeć, bo wiecie, pierwszy mój raz, nowy mikrofon, OBS-em nagrywam, nie telefonem. W ogóle inaczej się tego, nie? Robi wszystko, jeszcze mam taki mikrofon, który mi sięga praktycznie po twarz. No tak 20 cm jest startu. Dobra. Oj, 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 skręcamy sobie. Dobra. Dzisiaj to nagranie, no co, z orki, zaoramy może tak, nie wiem, z połowę pola? A może i więcej, a może i mniej. Nie wiem, ale sam realnie zobaczymy, nie? To sobie teraz w lewo. Ja pierwszy raz też testuję napęd w tym traktorze. Jak tam będzie ta przyczepność łapać i tak dalej, i tak dalej. I w sumie już jak jadę, to czuję, że jest inaczej, inaczej od razu, nie? To zobaczymy, jak to z orką pójdzie. Dobra. Cyk, dobra. Teraz tutaj. Kombajnem już sobie zjechałem tam poza odcineczkiem. I ten. No to w sumie niedawno teraz. Teraz jest znowu 17:10, jak to nagrywam. I co? Pod tamtym odcinkiem, co nagrałem wczoraj, też nie pisaliście komentarzy, ale łapek w górę chyba było 5. Dobra, teraz tutaj jedziemy. Dobra. I teraz tutaj. Jak to tutaj? Czekajcie. To się jakoś... Nie, dobra. Co się stało? Dobra, nieważne. Co się stało tutaj? Dobra, nieważne, nieważne. Jedziemy, orzemy.
Kurczaczki, długo nam to zajmie troszkę, ale co? Na pewno lepiej taką czwórką orać niż, nie wiem, miałbym dwójką orać 60 albo 30. Jeszcze lepiej takim pługiem, może na następny rok sobie zainwestujemy w jakąś obrotówkę, trójkę może, albo coś mniejszego. No w sumie w trójkę obrotówkę taką by było. Dobra. Fajnie się orze z tym napędem tutaj. Na samym polu jak jadę, to czuję już. Inaczej się jedzie. No ale zobaczymy, jak to będzie w bruździe. Ciekawe, czy tak się będzie kopał też, czy nie. Tak jak tamten bez napędu z przodu. Ale raczej nie powinno. Dobra. Teraz tutaj. Cyk. 57 tysięcy. Na koncie, no ta po wczorajszym odcinku ile dostaliśmy? Chyba 6600 z tej kukurydzy. Czy tam było 5600 chyba. No słabo, słabo. <clears throat> Prawie 5700. Tam sobie obliczyłem. No mało, myślałem, że wyjdzie tak z 10 tysięcy z tej kukurydzy. Że będzie chociaż po 1000 za tonę, a ona była po 800 za tonę. Także słabo. No ale trudno. Chociaż coś. Także ja kukurydzy nie będę siał, bo się po prostu nie opłaca. Co? No nie opłaca się. Nie opłaca się. Dobra. Nie opłaca. Nie opłaca. Co? Teraz idziemy tam w bruzdę. Zobaczymy, czy się będzie kopał. Tak jak tamten. Czekajcie. Teraz na dół opuszczamy. I lecimy. I lecimy sobie. O, czekajcie, ja zobaczę w ogóle, czy to się nagrywa. Nagrywa, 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 nagrywa. Także dobrze. Lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy.
Może na tak, nie wiem, 50 subskrypcji pokażę swoje stanowisko, ale raczej będzie nam to bardzo dużo czasu zajmowało 50 subskrypcji. Raczej wątpię, że dobijemy to w tym roku jeszcze, ale może się uda. Tyryryry, haj. Czekajcie, muszę sobie tak. Dobra. Oczywiście, sorry, że się nie przedstawiłem, ale jestem Tobiasz, Tobiasz, na imię mam Tobiasz. Dobra. Lat, nie powiem ile. Moje zalety, lubię grać w Farminga. Moje wady, nie mam wad, ponieważ jestem super koksem. No. Dobra. Lecimy. Chciałabym dzisiaj to pole chociaż zaorać całe. I co? I nic co. W następnym odcinku będzie na pewno agregatowanie. I jeszcze może w następnym odcinku będziemy burzyć tą chałupę starą. Będziemy tam stawiać wiatkę jakąś. Myślę, że to będzie fajnie, ale ta wiatka zajmie trochę czasu. Bo ja na razie nie mam tyle tego. W sumie nie wiatka, tylko garaż taki. Na razie nie mam kasy, żeby to zbudować. Znaczy mam kasę, ale sam to zajmie mi, nie wiem, miesiąc budowanie czegoś takiego. Żeby kasę, a żeby tą firmę wynająć, to więcej kasy potrzebuję, także po prostu sobie zburzymy i na razie tam zagrodzimy sobie. Dobra. Podnosimy. Podnosimy, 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 podnosimy. Siekiera motyka.
Tańcowa rico traco, popeluszka z pasternaką, z pasternaką. Cebula z czosnkiem, popołudnie z kozaką, <clears throat> Możecie napisać, jak tam u was dzisiaj dzień minął. Czy dobrze, czy źle. Dostaliście może jakąś szóstkę. Ja się przyznam, dostałem czwórkę i trójkę dzisiaj. Trójkę z polskiego, a czwórkę z angielskiego. <clears throat> Muszę się wykaszleć, bo jakby dzisiaj mi się chce kaszleć. Taki zaspany dzisiaj. Że to nie wiem co. Ale ładnie nawet idzie ta orka, kurde. No idzie, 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 idzie. Dobra. Zrobię wam ASMR. Cześć, cześć, cześć. Jak tam się trzymacie? Jak tam wam dzień minął? Fajnie czy nie fajnie? Możecie powiedzieć. I też jak jesteście fajni, to możecie zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę i fajny dla mnie napisać komentarz, okej? Jak tak zrobicie, to już nie będę tak szeptał. Nie będę robił ASMR. Dobra. <clears throat> Powracamy, trochę wam zrobiłem ASMR, ale nieważne. Pierwszy raz na mikrofonie nowym. Wiecie. Inna liga, to jest inna liga. Inna liga. Nie, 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 nie. Juf, juf, nie. A to będzie krótki czasem. Albo nawet dzisiaj w sumie bym mógł. Biorę 60 i jadę na tego agregatować. Tutaj sobie skończymy tą orkę w następnym odcinku. A to agregatujemy sobie. A bo to jeszcze... Dobra, to skończymy orać. Najwyżej potem pójdziemy agregatować.
Kurczaczki, ale to wolno troszkę idzie. Długo nam to zajmie zaranie tego całego pola. Najwyżej poza odcinkiem sobie zrobię kilka przejazdów, a na następny odcineczek zostawię do końca. Czekajcie. Dobra. A, dobra. 12 minut dopiero nagrania, to można jeszcze podziałać sobie. Czekajcie sobie, muszę mikrofon. O. Dobra. Czekajcie szybko. O Boziu, kochany. Nieważne, mały błąd wyskoczył. Ale jedziemy teraz. Teraz nie mogę, będę musiał przerwać nagranie, od nowo nagrywać, ale jest to lepiej. Dobra. A nie, to nie, dobra, nieważne. Nie ma jednak błędu, pomyliłem się. No, to nie jest błąd. Po prostu nagrał się. Koniec. Ale dobrze. Ale to oranie jest takie piękne w tej farmie, że wow. Oj, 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 źle pojechałem, źle pojechałem. Tutaj, tutaj. Możecie napisać też, czy oglądacie taką na Polsacie farmę. Jest taki program Farma, to jest bardzo fajna farma. Już czwarty sezon teraz leci. To jest od poniedziałku do piątku. To już jest przedostatni tydzień. Następny tydzień to już będzie ostatni tydzień finałowy. Ale mnie coś w gardle drapie, kurde. Mnie boli trochę gardło. Albo dobra, dojedziemy do końca i wezmę Amaroka i pojedziemy na gospodarstwo zobaczyć, jak kurki chodzą w dziobie. Czy jajka produkowały, jak ja tu oram, czy nie. A ta orka jest taka przecudowna.
Dobra, czekajcie, teraz komputer zgasić i wyjść. Nie no, po prostu. Aż se zdjątko trzeba cyknąć. No, to jest po prostu coś pięknego. Coś pięknego. Czekajcie. O, teraz. Dobra, cyk, cyk. Teraz bierzemy jego. I możemy... Chyba możemy, czekajcie, zobaczę, czy na targu rolnym <clears throat> można sprzedać jaja. Ceny jajka. To będzie tutaj gdzieś. Jajka, jaja. Targ rolny. Ale drogie to. Dobra, biorę Nissan, no, nie, Nissana, Volkswagena i biorę dwukółkę. Nie tutaj, nie tutaj. Czekajcie. Dobra, muszę sobie podcofać. <clears throat> Cyk. Dobra. Czekajcie. Ile tam? Dobra. To jedziemy. Załadujemy sobie. Okej. Dobra. Dobra, jedziemy. Dobra. Na targu rolnym jest za 4100 jedna paleta chyba jajek. To dostaniemy troszkę kasy. Teraz tędy możemy pojechać. Auta jeżdżą auta. Dobra. Oj, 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 oj. Trochę nam tego. Po krawężniku pojechałem. Cyk. Się żyje. Aha. Cyk, tu jest nasz kurnik. Gospodarstwo. Dobra, teraz zmieści się tu jedna paleta tylko. O, ile palet, ile... O, cię panie. Ty, to ja muszę wziąć przyczepę. No a to ile zmieszczę?
Czekajcie. Dobra. Tutaj zmieszczę, zmieszczę, zmieszczę. Cyk. Nie można tutaj pasów zapiąć. Oj, będzie kiszka. Kiszka chyba będzie tutaj. Dobra, tak. Cyk. Cyk, dobra. I tutaj mi jeszcze zostały, no to zaraz sobie przyjadę po nie. Czekajcie. Dobra. Ja sobie tak chyba będę jechał, żeby ich nie tego. Czekajcie, tutaj sobie wycofać. Dobra. Dzisiaj będzie jedno z dłuższych nagrań pewnie. Dobra, ja tu ogólnie mam joysticka takiego, dlatego tak się obracam. Nie gram na konsoli, na komputerze. Już sobie nie myśleli, że na konsoli gram, na komputerze mam. Kurde. Takiego joysticka po prostu, to jest od Logitecha. I tu mam różne przyciski i tak dalej. Dużo przycisków. 16 661. Dobra, to lecę. Oj, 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 ale on. Lecę po tamte dwie palety, czy trzy? Trzy chyba były. Nie, dwie pełne i jedna taka niepełna. No to tą niepełną zaraz też zapakuję i będzie luks. Tu jeszcze. Właśnie, pokarm będzie trzeba kupić paszy, bo ja już nie mam paszy. Będzie trzeba kupić paszy. Nie, nie, nie mam już pszenicy. Dlatego za te pieniądze kupimy paszę. W sumie to tego nie będę już brał. Czyli tutaj mam 8000. Dobra, zamknę sobie. Cyk, cyk. Oj, zamknąłem siebie. Dobra, cyk, cyk, cyk. Pyk. I dobra. Teraz lecimy tu.
Oj, oj. Dobra. Tyk, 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 cyk, cyk. Dobra. Uff, uff, uff. Dobra, to jest sprzedaż jajek. Lekka niespodziewana, bo się nie spodziewałem, że będziemy sprzedawać jajka. Dobra, tutaj cyk. 8330, 30. 330. Dobra, ale on cichy. Idziemy. I teraz pa, jak zakręt idzie. O, ale to poszło. Ja się boję, co się z tą przyczepką tam stało na tym zakręcie, ale dobra. Dobra, teraz tutaj w lewo. Ty znów podkręcasz mi. Ty, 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 ty. Dobra. Cyk. I teraz gaz, gaz, gaz do dechy, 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 gaz, gaz, gaz do dechy. Uuu, dobra, odepniemy tam. Teraz czekajcie, trzeba ją prowadzić. O, o, ale ona ciężka. Ciaczki pieprzone. Ona ciężka, ona ciężka. Dobra, cyk i teraz po naszego pięknego Cyk, sobie cofnij. Dobra. <clears throat> Idziemy sobie tam koło Zetorka. I tym pięknym widoczkiem możemy zakończyć ten piękny, jakże cudowny odcineczek. Także jak Wam się ten odcinek spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem oraz fajny, miły dla mnie komentarz, może z jakąś poradą, może nie. A ja się z Wami żegnam i do następnego odcineczka. Cześć!